Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto najnowszy snapshot 14W10A. W tym tygodniu zmian ponownie niewiele, ponieważ Mojang znów pracuje ostro nad kodem gry, ale przyszłe takie bardziej już przygodowe rzeczy w tych snapshotach są zapowiedziane. Dodatkowo również ma w międzyczasie pojawić się niewielka aktualizacja Minecraft 1.7.6, która doda nam możliwość zmieniania nicku. Jak to będzie wyglądało, żeby uniknąć graczy, którzy po prostu będą się podszywali pod inne osoby. Podobno ma być jakiś identyfikator dla każdego gracza, więc nawet jeżeli ktoś zmieni sobie nick i też skina i będzie próbował kogoś udawać, to tego gracza się rozpoznać. W każdym razie zmiana wydaje się dość ciekawa i daje nam sporo możliwości, ponieważ codziennie możemy sobie grać z innym po prostu nickiem, który może zależeć a to od naszego humoru, bądź naszej zachcianki. No i taka pierwsza, właściwie jedyna poważna zmiana to zależność między mobami. Kolejna zależność, która pojawia się w grze. Od teraz wilki nie lubią szkieletów. Zobaczcie na ich mimikę twarzy, jak się zmienia. Są one od razu agresywne, kiedy zobaczą właśnie takiego szkieletora. I to jest już taka trzecia zależność między mobami, no bo również oceloty straszą creepery, właściwie je odstraszają, a zombiaki atakują bezbronnych wieśniaków, także fajnie, że takie również elementy w grze się pojawiają. Co więcej, to teraz właściwie już same błędy, także zobaczmy, jak to działa. Nie można robić duplikatu ramek, co było możliwe wcześniej, także no, jedna ramka się stworzy, nie mogę kłaść ramki na ramce, co było możliwe wcześniej. Co więcej, obrazy teraz na siebie się już nigdy nie nałożą, także jak widzicie, mam tutaj do dyspozycji ścianę. I oczywiście całą ją obłożę bez nałożenia obrazów swoją jakby warstwą na siebie. No i kolejna rzecz to przede wszystkim usprawnienia dla mapmakerów, czyli dla osób, które zajmują się tworzeniem map. Mamy super rzecz do tablicy wyników. Możemy sobie dorzucić, ile aktualnie no już żyjemy, jaki czas minął od naszej ostatniej śmierci. To wszystko możemy sobie dać właśnie w takiej tabelce po prawej stronie, która powinna się normalnie wyświetlać, ale patrzcie, jak długo się z tym męczyłem, no i za Chiny nie potrafiłem wam tego odpalić i w efekcie zaprezentować. Także to się wydaje dość ciekawe. Jest również jedna fajna rzecz, mianowicie możemy rzucać śnieżką i sprawić, że po wyrzuceniu za chwilkę ta kula zamieni się w stały blok śniegu. Takie oto efekty teraz będzie można dodawać. Co więcej, mamy sporo poprawek, które znajdziecie w większości chyba u mnie w opisie pod tym filmem. Zatem no to znów taki bardziej poprawkowy snapshot. To tyle z tego tygodnia, zatem jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie o ocenie filmu. Tyle z mojej strony, ja się z wami żegnam, zatem trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.